Chyba każdy, kto urodził się w latach osiemdziesiątych czy dziewięćdziesiątych pamięta coś takiego jak budowanie baz. Szło się w jakieś krzaczory, budowało się bazy i się tam siedziało. Komu to przeszkadzało? Nie wiadomo. Zobowiązałem się na czterysta subskrypcji. Zobowiązałem się wobec, wobec mojej córki i syna w sumie też, że na czterysta subskrypcji przygotuję materiał o ich bazie w austriackich Alpach. Nawiasem mówiąc, zachęcam też do obejrzenia filmów. Tu macie jeden link i zaraz się wyświetli drugi, bo to dwie części z naszej wyprawy do Austrii. Film nie jest może bushcraftowy, ale przygodowy. A teraz zapraszam do reportażu o bazie w austriackich Alpach. Od kilku dni dzieciaki znikają gdzieś w tajemniczych okolicznościach. Okazało się, że budują bazę i właśnie idę im donieść zapasy. Ciężka droga przez pastwisko, trzeba omijać gówna. Jakiś potoczek. Jest legendarna baza.
Tu jest lepsza.
Co tu jest?
To jest ogródek. To jest jakiś taki krzaczek, co znaleźliśmy, urwany już. Tu jest magazyn. Tu jest nasza baza. Co tam jeszcze? Tam jest obserwatorium, jak się wejdzie na górę.
Co to znaczy tutaj?
Wstęp wzbroniony.
Wstęp wzbroniony.
Mhm. Dla obcych oczywiście.
Gdzie te kozy wczoraj były? Tu, tu, tutaj.
Tutaj już chodziło.
Tutaj chodziły kozy?
Tak, jedna nawet... Yy, czekajcie, pokażę wam, gdzie jedna chodziła.
No to zapas.
Jaką trasą. Yy, no więc tak. Chodziła tu, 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 tu i tu, i tu,
Mogę tam nie schodzić?
i tu była.
A tu jest nasza baza. Chcieliśmy uciekać normalnie przed tymi kozami. To jest tam taka jedna. Nazwaliśmy ją Truform. I yy, zawsze się boimy Truforma, bo on jest największy. Ma gigantyczne rogi i brodę. No i zawsze się go boimy ogólnie. I w ogóle.
Tu jest takie coś.
Mhm.
Gawetka potężna.
Mhm. Młot, a to trzecie?
To jest młot taki. To trzecie to taki kij.
Po prostu kij. Tak. Tam macie jedzenie, picie i coś tam jeszcze.
Tak, właśnie, właśnie patrzyłam. Jakieś tam chustki mokre coś.
Patrzyłeś, co tam macie? Mhm.
Max, mamy chustki mokre, jak chcesz.
Na kleszcze jesteście popsikani?
Tak.
No dobra. Jeszcze tylko zerknę tutaj.
No właśnie, idziemy do obserwatorium tu. Musisz się zaprowadzić do obserwatorium.
Obserwatorium?
No. Tam zawsze wypatrujemy, czy idzie coś.
To, to, to gdzie siedzieliście wczoraj, jak były kozy, tak?
Tak. I tam zawsze wypatrujemy, jak ktoś idzie i w ogóle.
Czy to tutaj na górze?
Robicie tu. O, tu.
O, dziewięciosił.
No, bardzo rzadki ptak. No, to trzeba wszystko?
A wiecie, że te kozy by tam bez trudu wlazły?
No wiemy. Ale tam nie wlazły, bo żarły. A tam na górze nie ma nic, co by chętnie zażarły. Oprócz nas. Nawet widać tutaj nasze ślady butów w ogóle. To jest nasze obserwatorium.
Stąd też widać pewnie dom, nie?
No i mamy dwa obserwatoria. Tak. W ogóle. Pierwsza to jest takie. To też nas widzi, jak go obserwujemy.
Mhm.
<laughs> No i dużo rzeczy stąd widać. A drugie, takie trochę wyżej.
Tak, tam w oddali widać kawałek domu.
Takie. To nas nie widzi, jak go obserwujemy. Bo jest tu za drzewami.
No to to jest fajniejsze.
A to.
Tylko ciężej tu dotrzeć. O, tu fajnie jest.
No.
Dzisiaj to jest lepsze miejsce na bazę.
Tu chcieliśmy najpierw, ale nie dało się gałęzi wyrwać.
No.
Dobrze.
A to jest takie nad przepaścią, no. Jednak nie.
Mhm.
No i tam jest nasza baza ogólnie.
Wszędzie te kozy są.
A w końcu ja tam poszłam do bazy.
Mhm.
Żeby zawiesić jakieś ozdoby.
No bo chciałam je zawiesić. Specjalnie nie po to je zrobiliśmy. Żeby je zawiesić. Kiwi?
Tu?
To mi się też fajne,
Trochę tam dalej.
Aha, tam widzę.
To jakiś taki żątowy. A może one żrą te muchy przy nim?
A kozy żrą miętę? Tutaj też pokrzywę.
A były, to można zaobserwować przynajmniej cztery rodzaje much. Przynajmniej.
Mięta.
Oprzemy o to.
To nie są pszczoły, tylko muchy.
Wcześniej pszczoły.
Były pszczoły?
I chodź tata, zobacz tutaj jeszcze.
O, tu jest żuczek!
Mhm. Tak jest. Są żuczki bardzo ładne.
Wejdziesz tutaj do mnie?
Mhm.
Wejdziesz tutaj?
Tu jeszcze
Ojeju! Ktoś się przewrócił!
Rzeczywiście, tu jest jakiś coś.
Przemi, prawda, że ty masz tak, ty masz mały.
hmm.
Pokaż tą drugą jeszcze.
Mm.
Druga w środku jest, tak?
E, tutaj widać tylko takie...
A to też od zewnątrz. No tu coś jest, a w środku widać?
Są takie też okrągłe, idealnie jakby. Jakby nie? Już tu jest takie coś.
Mhm. Ale tutaj widzę, że też są takie jakby...
Mhm.
O. No ciekawe.